Pojadę w poniedziałek do Lombardu i spytam się, czy to jest coś warte. Jeśli to jest warte, to jest złote. Jeśli to jest warte, to jest złote.
To nie jest złote, to jest
Złote to jest, bo dostałem to za walkę. Od faceta dostałem ten.
Dobrze powlekane jest.
Tak, ale jeśli to jest coś warte i złote, to mogą mi za to dużo dać.
Co za bzdury opowiadasz?
Mogą mi dać dużo za to.
Nie ośmieszaj się.
No mogą mi dać, tata.
Skończyłeś live'a?
Jeszcze nie. Mówię ci, że to jest warte.
Dobrze, to idź i się ośmieszysz.
Ej. Muszę się przytulić, bo dzisiaj tego nie zrobiłem.
Nie, nie musisz.
Cholera jasna mać. Nie przytuliłeś mnie dzisiaj zero nic, ani przytulenia, ani miłości.
Było, było.
Nie było, nie było. Musisz się wytulić do siebie. Jeszcze to tak jeszcze tak. Głaskać tak, kurwa, kurwa.